Cześć, szwagier. Co, na porządki się zebrało?
Cześć. A jak? Porządki. A tobie co tak wesoło?
To się udało. Puszczałem tyle razy, aż skreśliłem tak jak potrzeba. 200 000 złotych. A jak?
Ale jaja. A Elce mówiłeś?
No co ty, nawet nie wiesz, że grałem regularnie. Powiem jej, jak odbiorę nagrodę.
Szwagier, jako bliska rodzina powinienem chyba z tego przytulić jakiś procencik, co?
Procencik?
A?
Ty mi tu nie pieprz o procentach, dobrze?
Why?
Because it's my birthday and I want it.
Precious.